Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj odpowiedź na Twoje pytania, jak zacząć zarządzać czasem, jeżeli nigdy tego nie robiłem. Ale przy tym, jak zacznę, przed odpowiedzią na to pytanie, mam dla Ciebie konsultację zarządzania czasem. Teraz dostępna konsultacja postanowienie noworoczne, sylwestrowe za 1 godzinę dziennie, tylko postanowisz swoje postanowienia <laughs> noworoczne, a także zdążysz je realizować. Zrozumiesz, jak te cele realizować. Znajdziesz to wszystko w opisie pod tym filmikiem. Link Upskill-online. Teraz wracam do tematu. Na odpowiedź, <laughs> jak zacząć zarządzać czasem, jeżeli nigdy tego nie robiłem. Najpierw musisz pomyśleć, dlaczego potrzebujesz tego zarządzania czasem. Jeżeli po prostu pomyślisz, że no, tak naprawdę nic się w moim życiu nie zmieni i tak naprawdę no, nie potrzebuję czasu zarządzać swoim czasem, to no, nie potrzebujesz tego. Jeżeli zrozumiałeś, posiedziałeś sobie, pomyślałeś, że no, potrzebuję zarządzać swoim czasem, żeby efektywniej pracować, 2-3 razy szybciej osiągać swoje cele życiowe, kupić mieszkanie, no 2-3 razy szybciej, to jest dość no, szybciej. To oczywiście potrzebujesz zarządzać swoim czasem. I z czego zacząć zarządzać swoim czasem? Po prostu pierwsze, to wypisz wszystkie swoje zadania i czas, ile spędzasz na wykonanie tych zadań. Dla przykładu poniedziałek bierzesz ze sobą kartkę papieru i długopis, wypisujesz wszystkie swoje zadania. Dla przykładu teraz nagrywam filmik, zapisujesz, nagrywam filmik i ile tracę na ten filmik? 1 godzinę, żeby nagrać wszystkie filmiki. I tak do każdego punktu. Wypisujesz dalej, po prostu siadasz, analizujesz, jakie zadania potrzebujesz, jakie zadania nie potrzebujesz. Jakie zadania będą dążyć się do celu kupienia mieszkania, samochodu, no różnego celu. Dalej zadania rutynowe wyznaczasz i zadania niepotrzebne. Jeżeli usuniesz te zadania, to będziesz mieć więcej czasu albo na odpoczynek, na polepszenie swojego zdrowia, albo na czas, żeby szybciej dojść do twojego celu życiowego. I z tego możesz już zaczynać zarządzać czasem. I jak zaplanować swój tydzień. Po prostu te wszystkie swoje zadania porozstawiać. No, poniedziałek, wtorek i tak aż do końca tygodnia. Wszystkie zadania porozstawiać i jak najwięcej wykonywać zadań, które będą dążyć cię do wykonania twojego celu życiowego i zadania rutynowe. Dlatego, że jeżeli nie będziesz wykonywać te zadania rutynowe, to stracisz teraźniejszy poziom życia.
Także nie zapominaj o przerwach. Przerwa między tymi zadaniami, no weźmiemy 10 minut. Potem po czterech cyklach wykonania tych zadań, dla przykładu 4 zadania wykonałeś, 4 przerwy u Ciebie było, robisz dłuższą 20-30 minutową przerwę. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, czy już za pomocą tej metody zdążyłeś zarządzać swoim czasem, zacząć zarządzać swoim czasem. Także znajdziesz dwa filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzany z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.